Czosnek dobry na wszystko. Sprawdź, jak możesz leczyć się w domu. W świecie miłośników dobrej kuchni zdania na temat czosnku są od wieków podzielone, w krajach bałkańskich, Dalekiego Wschodu czy Włoszech jest on uważany za przyprawę w rodzaju niezbędnych. Z kolei kuchnia angielska czy skandynawska stosuje go z umiarem, traktując jako zagrożenie dla własnego smaku dania. Bezsprzecznie jednak wielowiekowa tradycja ziołolecznictwa i medycyny ludowej wraz z osiągnięciami współczesnej nauki nie pozwalają przejść obok czosnku obojętnie. Czosnek, dzieje i wykorzystanie na przestrzeni historii człowieka. To nieco górnolotne sformułowanie trafnie wskazuje jednak na nieodłączność występowania czosnku w diecie człowieka, w zasadzie od zarania znanej nam historii. Pierwsze wiadomości dotyczące jego stosowania pochodzą z neolitu około 3000 lat przed naszą erą, a na przełomie XVI i XV wieku przed naszą erą datowany jest zapis pochodzący z egipskiego papirusu, który opisuje strajk robotników spowodowany brakiem czosnku. W diecie naszych neolitycznych i starożytnych przodków czosnek funkcjonował przede wszystkim jako środek konserwujący, przeciwrobaczy, wspomagający w infekcjach układu pokarmowego. Do czasów nowożytnych stanowił główny środek przeciwbakteryjny, który nie tylko jedzono, ale i którym się nacierano czy sporządzano z niego nalewki. Jednym słowem, traktowano czosnek jak lekarstwo, a nie tylko aromatyczną przyprawę. Czosnek jako lekarstwo, czyli co sprawia, że jest on zdrowy. Alicyna, obniżająca poziom tłuszczów we krwi, o działaniu przeciwgrzybiczym i przeciwbakteryjnym, zwalcza też niektóre wirusy. ION, przeciwdziałający miażdżycy, antybakteryjny, antyrakowy, obniżający cholesterol. Związki siarkowe o działaniu antybakteryjnym. Saponiny, pochodne sitosterolu, które obniżają poziom cukru we krwi. Flawonoidy, obniżające nieklasyczne nadciśnienie, są naturalnymi przeciwutleniaczami, chronią przed promieniami UV. Witaminy A, D, B, C i PP. Pierwiastki, magnez, żelazo, miedź, molibden, bor, jod, selen. Czosnek w infekcjach. Przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze działanie czosnku od zarania nowoczesnej medycyny nie ulega żadnej wątpliwości, dość powiedzieć, że świeżo wyciśnięty z niego sok ma większe właściwości zwalczające drożdżaki niż dedykowane do tych celów antybiotyki.
Choć obecnie mniej korzysta się z jego przeciwpasożytniczych właściwości, to ciągle jest on chętnie stosowany przy zaburzeniach bakteryjnych układu pokarmowego czy w konieczności zmniejszenia fermentacji w jelitach czy wzdęć. Czosnek zwalcza drożdżaki i pleśniawki w jamie ustnej, wspomaga też leczenie ran, oparzeń i chorób skóry. Jest jedną z nielicznych substancji, które aktywnie zwalczają nawet silnie odporne na antybiotyki gronkowce. Czosnek w leczeniu chorób układu krążenia. Na wstępie trzeba zaznaczyć, że czosnek nie spowoduje radykalnego obniżenia ciśnienia tętniczego, jak czynią to specjalistyczne leki. W trakcie wieloletnich badań ustalono jednak, że powoduje on spadek cholesterolu we krwi o około 20%, co przekłada się bezpośrednio na mniejsze zagrożenie miażdżycą. Czosnek jako lekarstwo w domu, skuteczne formy i dawki. Piśmiennictwo zgodnie podaje, że aby kuracja czosnkowa miała szansę zadziałać, powinniśmy spożywać minimalnie jeden ząbek czosnku rano i jeden wieczorem. Mniejsze dawki bądź używanie czosnku jako przyprawy nie przynoszą odczuwalnych skutków. Aby osiągnąć działanie profilaktyczne kuracji, wystarczy już 1 gram czosnku dziennie, jednak w celach leczniczych powinniśmy spożywać 5 gram dziennie, czyli jeden duży ząbek. Warto podkreślić, że mimo wielu jego odmian, każda z nich wykazuje niemal takie same właściwości. Warto jednak wybierać nasz stary, dobry i sprawdzony polski czosnek. Problemy z czosnkiem importowanym wynikają przede wszystkim z faktu, że jest on uprawiany w glebie o zbyt dużej zawartości azotu, co powoduje, że bardzo szybko zaczyna pleśnieć. Nic też nie stoi na przeszkodzie, by samodzielnie spróbować uprawiać czosnek, nie ma on specjalnych wymagań w zakresie żyzności ziemi, lubi natomiast glebę spłelcechanianą i podlewaną. Jak jeść czosnek? Jeśli obawiamy się zbyt intensywnego zapachu czosnku, możemy ograniczyć jego aromat poprzez odpowiednie przygotowanie. W trakcie gotowania traci on sporo olejków, które odpowiadają za jego specyficzny zapach, wystarczy gotować obrane ząbki przez 5 minut. Ugotowane w ten sposób warzywo suszymy, przyprawiamy według uznania i zalewamy do przykrycia oliwą. Już po 2 tygodniach możemy cieszyć się naturalnym czosnkiem konserwowanym, który posiada głęboki aromat, ale nie razi zapachem otoczenia. Kiedy już spożywamy go w surowej postaci, możemy postarać się zminimalizować jego zapach, żując natkę pietruszki, kolendrę, ziarna kawy czy pijąc powoli mleko. Dla osób, które nie chcą, bądź nie mogą, delektować się surowym czosnkiem, świetnym rozwiązaniem będą preparaty w pastylkach, które są pozbawione olejków aromatycznych.
Czosnek, ciekawostka. Jeżeli chcemy dodać czosnek do potraw podczas gotowania, należy go rozgnieść, obrać i odczekać 10 minut, dzięki czemu czosnek zachowa właściwości przeciwbakteryjne.